Dlaczego 1 listopada jest dla nas tak ważnym świętem? Bo tego dnia wracamy pamięcią do pięknych chwil, które przeżyliśmy z ludźmi, których już wśród nas nie ma. Zobaczmy, jaka jest geneza tego święta.
W Irlandii, w Galii, Bawarii. 1 listopada był tym dniem, w którym myślę, że to było związane także z jakimiś zaszłościami pogańskimi. W tym dniu obchodzono wspomnienie wszystkich świętych i właśnie ta data przyjęła się w kościele zachodnim. 1 listopada.
Społeczeństwo obchodzi Dzień Wszystkich Świętych raz w roku. Kościół katolicki obchodzi go codziennie, bo codziennie któryś z błogosławionych ma swoje święto.
Wtedy, kiedy my obchodzimy imieniny, to tego dnia w kościele jest wspomnienie danego świętego, naszego imiennika, świętego patrona, który ma również takie imię jak my, albo my też mamy takie imię jak on. I w każdym dniu niemalże Kościół obchodzi wspomnienie jakiegoś świętego, ale wszystkich świętych w tym jednym dniu, 1 listopada, wspomnienie, i to jest uroczystość wszystkich świętych.
Uroczystość Wszystkich Świętych wywodzi się głównie z czci oddawanej męczennikom, którzy oddali swoje życie dla wiary w Chrystusa, a których nie wspomniano ani w martyrologiach miejscowych, ani w kanonie mszy świętej. Święci są dla nas drogowskazem, wzorem, osobami, które mają nad nami czuwać i do których kierujemy swoje modlitwy. Święci mają swoje znaczenie również dla współczesnego świata.
Gdzie były budowane ołtarze? Na grobach świętych. Te znaczniejsze kościoły, zacniejsze, mają, czy większe, ważniejsze, mają właśnie ołtarze zbudowane na grobach świętych. A wszystkie nasze ołtarze, możemy to także sprawdzić w naszych kościołach, te, które są ołtarzami stałymi, kamiennymi, mają w sobie relikwie świętych.
1 listopada, Dzień Wszystkich Świętych. Ten dzień ma charakter religijny, głównie katolicki, ale dobrym zwyczajem obchodzi je także wiele osób innych wyznań albo nie wyznających żadnej religii. Jest to wyrazem pamięci oraz oddania czci i szacunku zmarłym.